Kreskę przy górnych rzęsach robię cieniem na mokro w kolorze takiego ciemnego, matowego brązu. Teraz czas na dolną powiekę. Biorę wcześniej używany już brąz. Tak mniej więcej do 2/3 długości. Zaczynając od zewnętrznego kącika, nakładam ten cień za pomocą takiego pędzelka na linię dolnych rzęs. I dokładnie rozcieram aplikatorem z gąbeczki. Starannie, by nie było wyraźnej kreski, tylko taka smuga koloru. I teraz brwi. Znany już Wam pędzelek skośnie ścięty ze sztywnego włosia. I nakładam cień niezbyt ciemny na brwi. Możemy nieco powiększyć nasze oko przy pomocy białej kredki zaaplikowanej na linię wodną na dolnej powiece. Nie za dużo, by efekt nie był sztuczny. O, tyle wystarczy. I maluję rzęsy. Oczywiście maskara Rimmel 1 2 3 Lux. Oczywiście poziom trzeci, jeżeli chodzi o górne. Zostały nam jeszcze usta. Pomaluję je Stay and Glossy Rimmel tym ciemniejszym odcieniem 460 Yours Forever. Nie sięgałam po ten kolor do tej pory raczej, ponieważ jest dość ciemny, a ja mam wąskie wargi. Tak go lekko nałożę na usta. Momencik. Wezmę pędzelek do ust. Rozetrę dokładnie błyszczyk na całych ustach.
Na środek ust nałożę błyszczyk Stay and Glossy 120 Non-Stop Glamour, by je powiększyć. I gotowe. Makijaż jest skończony. Tak się prezentuje całość. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.